Cześć, witam wszystkich w ten niedzielny poranek z zestawem za sześćdziesiąt złotych. Mam gwiezdną kasę, starożytny skarb, owocową eksplozję, super linię, wiśniowe siedem, szczęśliwe linie i super trzynaście. Dzisiaj pojawił się maluszek, bo też nasz maluszek, nasz mały Jasiek dzisiaj kończy roczek. Jeny, jak to szybko minęło. Super trzynaście z numerem czterdziestym pierwszym. Także szukamy trzynastki. Mam trzydzieści trzy, trzydzieści sześć, dwadzieścia trzy i dwanaście. Było blisko, ale niestety trzynas-, y, trzynastka nie została znaleziona. Szczęśliwe linie z numerem osiemdziesiątym pierwszym. Biedronka i krab to są pierwsze symbole, których szukam. I biedronki nie widzę. Tęcza i cytryna. Ok. Arbuz i truskawka. Słońce i gwiazda. Diament i kości. Klucz i wiśnie. Złoto i dzwon. Tu mam dzwon, dzwon i dzwon. Jabłko i garnek. Szansa jest. Trefl i korona. I tu korona. Winogrono i sakwa. Jest tylko winogrono i chwila prawdy. Pik i słoń. No ale niestety przegrana druga. No to... Oj, co tu mam tak krzywo? To teraz wiśniowe siedem z numerem dwunastym. Kto nie widział, na premierze mieliśmy całą paczkę, także zapraszam do obejrzenia tego filmu. Mam truskawkę, kwiata ananasa, cytrynkę i biedronkę. Jest i arbuz, i jest siódemka, czyli pierwsza wygrana. Śliwka, awokado i motyl. Pod tą siódemką dyszka. Kontrolne Z.
Były szczęśliwe linie, niestety przegrane. No to teraz super linie z numerem trzydziestym piątym. Leżak i diament. Tych symboli szukam. Diament, diament, a leżaka nie widzę. Gwiazda i słońce. Gwiazdka, słoneczko, słońce. Dobra. Wiatrak i popcorn. Jest wiatrak. Kolejny. I tutaj wiatrak. Księżyc i krab. Księżyc. Następny. Kolejny. I kraba nie ma. Piłka i tęcza. Parasol i klucz. Sporo symboli nie ma. Balony i cytryna. Ale za to cytryny <laughs> nadrobiły. Rower, rolki. Yy, rolki. Lody i dzwon. Moneta i czapka. Moneta tutaj. Łódź i biedronka. Łódź, łódź i łódź. No niestety linii nie mamy. Kontrolne różne. Owocowa eksplozja z numerem trzydziestym pierwszym. Borówka i banan. Banan, banany. Mm, tutaj. I kolejne. Pomarańcza i ananas. Pomarańcza i ananas. Jeden rodzynek. Truskawka i kiwi. Truskawa, truskawa. Mamy kiwi, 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 kiwi. O. I to tyle. Wisienki i kokos.
Wiśnie. Ale truskawka była. I mamy tu kokosy. Gruszka i cytryna. Cytrynka. A to było pomarańczo i cytryna. Arbuz i winogrono. Winogronko. I tu mamy dwa arbuzy. I winogrono jeszcze tutaj. Chwila prawdy. Figa i melon. Melon, figa. Dwa melony, a tu był arbuz. Ale niestety... Co? Pusto, nie? Oczywiście. No to starożytny skarb, którego większość teraz męczy, bo jest warto, bo warto. Z numerem piątym. Szukamy trzech takich samych symboli. Jest mumia, mumia, palma, wielbłąd i statek. No już miałam nadzieję. Skrzynia. Co tu jest? Sfinks, łuk, dzban. Niestety e, bonus e, już nie jest dla nas. E, jest wielbłąd, sfinks, papirus, ibis, no i hełm. Skrzynia, winogrono, słoneczko, mumia i sfinks. Palma, hełm, e, wielbłąd, papirus i piramida. Zobaczcie, wszystko różne. Palma, statek, winogrono, e, piramida i winogrono. Dzban, statek, ibis. Co tu jest? Faraon i skrzynia. Co? Nic. Co mogliśmy mieć w bonusie? Dwie dychy, szalone. No to teraz, czy gwiezdna kasa uratuje? Oby. Podkowa, serce albo napis dwadzieścia pięć lat poszukiwane. Zdrapka ma numer piąty. A mam okulary, klaps, planetę, nutę, ciasteczka, hamburgera, diament. Dawno nie było u nas tej zdrapki. Zamek, pik, muffin, gitara, aparat, mikrofon, Jabłko, palma, kompas, parasol, kwiatek, pies, astronauta, karo. No, gwiezdna kasa, bądź gwiazdą, worek, dzwon, łódź, zegar, śliwka, klucz, kawa, luneta i szalik. Niestety w bonusie. Szukamy kwoty, jest księżyc. Dla pewności kontrolny jeszcze tutaj zdrapię, chociaż zobaczcie, gdzie one były. A tu mam G, N. No różne. Niestety, także dzisiaj na siedemdziesiąt złotych wisienki ratują sytuację, bo dają nam dychę. Eee, także ta zdrapka czasami może przynosić nam szczęście. Będziemy ją męczyć dalej, próbować. Eee, I co? Życzymy Wam pięknego, cudownego dnia. My lecimy świętować, bo tak jak mówiłam na początku filmu, nasz kawaler kończy rok. Eee, także bardzo Wam dziękuję za oglądanie i uciekam do swoich spraw. Miłego dnia. Pa!